<clears throat> Okej. Dobra. Okej, witam was. Witam was na YouTubie. Wy na razie na YouTubie będziecie to oglądać. Jestem ciekawy, ile będziecie to oglądać. Na pewno chciałem was bardzo serdecznie zaprosić do takiej jakby serii, którą będę prowadził w trakcie live'ów, ponieważ według mnie to będzie najlepsze rozwiązanie. Dzięki temu mogę wam przedstawić właśnie grę, porozmawiać z wami i jakby tak powiedzieć, nie muszę tego wrzucać na YouTube'a, ponieważ to się pojawia automatycznie. I to mi się podoba. Więc zrobimy taki jakby let's play, w którym będę przechodził Far Cry 4. Nie, że nie mam w to grać, po prostu chcę wrócić do tej gry. Prolog już przeszłem, teraz będziemy po prostu jechać ze fabułą. Myślę, że będzie live'ik taki dwugodzinny, nie wiem. Zależy od tego, czy będzie mi się chciało dalej grać, czy nie. A za ten czas tak. Ja bym chciał sobie coś kupić. Tak, chcę sobie coś kupić. Mam chyba 50 tysięcy, jak się nie mylę. To więc według mnie to jest dużo. Znaczy nie, no na początek jest bardzo fajnie. Okej, tu jest ten dziennik Mohana. Dziennik Mohana? Nie. Tu gdzieś jest. Tu, o, dobra, jest. Będzie jeszcze jeden do kolejnej nagrody. A i mi... Aha, to jest nasz pokój w ogóle. I mi chodzi w ogóle o... O, pyk, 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 pyk. Okej. <laughs> Dobra. Więc tak, sprzedajmy te towary. Nie, czekajcie. Czekajcie. Na początek tak, jeszcze przed tym, zanim my coś będziemy kupować. Tak, mogę sobie wreszcie coś kupić. I kupimy sobie, no, pierwszą naszą umiejętnością będzie ten kolejny pasek życia. To będzie trzeci. Dzięki temu mamy 3 paski życia, to jest według mnie bardzo, bardzo dobrze. O, kolejna umiejętność, no to fajnie. Ja bym sobie od razu to chciał kupić, ale to potrzebuję 2 punkty. Aha, jeszcze. Aha, dobra, nie, nie było pytania. Nie, jeszcze. Bo ja teraz tak ten... Nie, nic nie możemy, a w ogóle co potrzebujemy? Będę musiał potrzebować tego wilka tybetańskiego jako pierwszego. Sambar indyjski, to się... Aha, dobra. Sprawdźmy, co myśmy tak potrzebowali. Na pewno jakąś broń. Czy może kałasznika zostawić? Czy możemy go? Nie, nie możemy. Kałasznika po prostu sobie zostawić. Kupić jakieś takie... Ten... Na razie pozbierać po prostu hajsy na jakieś lepsze bronie. Albo PKM-kę kupić.
Nie wiem. Dobra, zostawimy na razie, nie będziemy nic sprzedawać, nic kupować. Po prostu zróbmy to zadanie. Odblokujemy troszeczkę odblokujemy terenu, więc będzie dobrze. Dobrze, okej. Będziemy musieli kupić sobie w pierwszej kolejności. Aha, dobra, spoko. Po co mi tyrolka? Szybciej dojedziemy. Czekajcie chwilę. Albo... O! O, czekajcie. Oj, przepraszam was oczywiście. O, siostra nie umie sobie poradzić z rzeczami, więc trzeba jej pomóc. Dobra. Okej. Więc tak. Kierowanie i strzelanie. Czekajcie, my musimy tutaj... Czekajcie, coś sprawdzę. Aha, mamy tyrolki użyć. No dobra, no to użyjemy jej, no dobra. Niech już będzie tyrolka. Dobra. A to od razu samochodzik jest. Czekajcie, jeszcze coś sprawdzę. Kombinezon do szybowania. Aha, dobra, musimy... Po prostu musimy odblokować więcej misji. Jedziemy. Na razie my się nie przejmujemy. Idziemy po prostu zrobić tę misję. To ja coś tam mi się przypomina. Ale czekajcie. W ogóle tak, będziemy musieli kupić na pewno miksturkę do tego, żeby jak zbierzemy jakąś roślinkę, to będziemy od razu dostawać dwie roślinki. Bo jest takie coś. I mam nadzieję, że takie coś, że będziemy tą umiejętność bardzo szybko mieć. Okej. Podnieśmy kotwiczkę. To jest pierwsza misja, nie licząc proroku oczywiście. Okej.
Jeżeli oczywiście wam się spodoba, to możecie łapkę dać, nie? Bym się w ogóle bym się nie zdenerwował. Wow. Okej. Już nie pamiętam, co to było. Kiedy ja ostatni raz tę misję grałem. Dobra. Okej, easy. A nie, szczerze to wolę kałacha. Musimy jeszcze raz.